Witam was, moi drodzy, w kolejnym materiale z gry Gothic, a właściwie Dolina Zombie Gothic 1. Tak wygląda nasza postać, jesteśmy ocalałym. Jest trochę jaśniej, mamy kilka zadań do zrobienia, no ale mamy też sporo rozmów do przeprowadzenia. Więc ja po prostu tutaj chyba z tymi magami już rozmawiałem, więc nie będę z nimi rozmawiał. Lecimy dalej, zobaczymy, co mają tu nam do powiedzenia inne postacie zły.
Widziałeś ostatnio coś ciekawego?
Tak, ostatnio na zwiadzie widziałem, jak spora grupa zombie dobija się do drzwi w jaskini koło chaty Kawalorna. Nie mam pojęcia, co one tam chciały, ale może ktoś tam się skrył. Tak czy siak, nie mogliśmy tego sprawdzić. Tych zombie było za dużo.
Gdzie znajdę tę chatę?
Wyjdź bramą koło zawalonej wieży i kieruj się w prawo. Po drodze na pewno zauważysz zejście do małej doliny. Dalej jest duża chata myśliwska. To właśnie jest chata Kawalorna.
Dzięki za informację.
Okej, czyli tutaj mamy jakieś konkretne informacje. Zobaczymy, czy jeszcze coś ciekawego ma nam do powiedzenia.
Widziałeś ostatnio coś ciekawego?
Niestety, ale już nic ciekawego nie widziałem.
Okej, czyli to by było na tyle. Skaty, czy my z tobą rozmawialiśmy? Bo ja już szczerze nie pamiętam. Tak, z tym gościem rozmawialiśmy. Skati, strażnik. Czy tutaj nie będzie nic ciekawego? Zobaczymy tutaj, kogo mamy. Mamy też strażnika, okej. Czyli nic się tutaj nie dzieje. Widzę, że tutaj nie ma... Jest i drabina. Nie, nie ma drabiny. Myślałem, że jest drabina, żeby wejść wyżej, natomiast jej tutaj nie ma. Nic tutaj też nie widzę do odkrycia. Lecimy dalej. Kolejne postacie, z którymi mamy do porozmawiania. Tutaj są dwie. Dobra, z tym mam zadanie do wykonania ze Skipem, więc na razie do niego zagadywał nie będę. Natomiast jest Stone i zobaczymy, co Stone ma nam do powiedzenia.
Jak praca?
Daj spokój. Powoli kończą mi się zapasy stali, a Gomez rozkazał wykuwać lepszą broń w razie potrzeby walki z zombie. W sumie się nie dziwię, bo te miecze noszone przez strażników beznadziejnie spisują się podczas walki z truposzami.
Ile potrzebujesz stali?
Mam jeszcze zrobić 10 mieczy. Na jeden miecz potrzeba 2 sztuki stali i rudę. Cholera, skąd ja to wezmę?
Może w zewnętrznym pierścieniu jest jakaś stal?
Tak, jest. Ten tłusty kowal Huno miał ją w zapasie. Tylko jak ja na Adanosa ją zdobędę? Zaraz, ty mi ją przyniesiesz.
Wiedziałem, że w końcu to powiesz.
Dobra, dobra. Przynieś mi to. W uciekaniu przed zombie podobno jesteś mistrzem, co nie?
W walce! Co dostanę, jeżeli przyniosę ci te 20 prętów stali?
Co powiesz na jeden z takich mieczy?
Też mi nagroda. Zwykły miecz dla strażnika.
Polepszony. Jest to jeden z najlepszych mieczy jednoręcznych, jakie znam.
Dobra, niech będzie.
A teraz idź po moje pręty. Tylko jak będziesz uciekał przed zombie, to się nie potknij.
Będę walcz.
No idź już, nie mam za wiele czasu.
No mogliby ten dialog nagrać głośniej, to na pewno. Na spokojnie mogliby, bo to jest dosyć cicho nagrany. Rączka, siema rączka.
Kim jesteś?
Nazywam się Rączka.
Czym zajmowałeś się przed epidemią?
Byłem cieniem, a zarazem najlepszym złodziejem w całym obozie. Nie było zamka, któremu bym nie sprostał. Ech, aktualnie zajmuję się wymianą przedmiotów z innymi ludźmi w zamku. Może miałbyś ochotę na handel wymienny? Mogę ci zaoferować wytrychy, mikstury, pochodnie, zapas amunicji do łuku i parę innych rzeczy.
Będę o tym pamiętał.
A jakichś zadań nie masz dla mnie?
Rozmawiałem ze złym w sprawie waszego zwiadu.
Tak? I o co chodzi?
Natknąłeś się może na coś interesującego?
Widziałem jakiegoś myśliwego, kiedy udawałem się w stronę starej kopalni. Siedział koło ogniska w jakiejś jaskini. Tyle.
Pokaż, co masz do zaoferowania.
No i zobaczmy, co ma. No nic niespecjalnego. Fragmenty pełzacza, no trochę wytrychów, trochę stali, jakieś tam śmieci, skórę trolla. No na razie nie potrzebuję, więc nie będę z tobą gadał. Lecimy dalej. Kto tutaj jest? Egon. Siema Egon. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Ciebie nie znam.
Nazywam się Egon, a ty?
Bragus. Co słychać? Widzę, że nie jesteś strażnikiem.
Nie, nie, jestem cieniem.
Czym zajmowali się cienie?
Różnymi rzeczami, handlem, polowaniami, też pilnowaniem porządku i kopaczy.
Mogę w czymś pomóc?
A czemu chciałbyś to zrobić?
Powiedzmy, że liczę na jakąś nagrodę.
W sumie jest mała sprawa.
Jaka?
Otóż nie udało mi się podczas ewakuacji na zamek zabrać z mojej chaty pewnej księgi. Nieważne jakiej, jest ona dla mnie bardzo ważna, po prostu. Dałbym wszystko, żeby ją odzyskać. Udało ci się przejść test Torusa, więc masz szansę, aby udać się po moją księgę.
Gdzie jest twoja chata?
Czyli pomożesz mi?
Postaram się. Podaj mi lokalizację twojej chaty.
Moja chata znajduje się koło samej południowej bramy, nad zawaloną wieżą. To ta druga idąc od bramy. Weź ten klucz, pasuje do mojej skrzyni, zawsze mam go przy sobie.
Dobrze, postaram się odzyskać twoją księgę.
No będziemy na pewno chcieli wykonać to zadanie. No i siekacz, no ciebie kojarzę, stary, ciebie kojarzę.
Kim jesteś?
Chłopcy mówią na mnie siekacz.
Co myślisz o sytuacji w zamku?
Wiesz, dopóki żyję, jest dobrze.
Opowiesz mi trochę o dawnym życiu w kolonii?
No dobra.
W kolonii są trzy obozy, właściwie to były trzy. Największy, najstarszy to stary obóz, a na zamku którego właśnie się znajdujesz.
Wiesz chyba, że utrzymywaliśmy się z wymiany rudy z królem?
To akurat każdy wie poza barierą.
Tak. A wiesz, jak więźniowie doszli do władzy w obozie?
Tej historii nie znam.
Po wielkim buncie. Gomez i Blizna byli jego ojcami. To oni zorganizowali bunt. Przekonali więźniów. Potem większość rzeczy przygotowali. Bunt zaczął się o świcie. Kiedy udało nam się zabić tutejszego generała, strażnicy królewscy poddali się. Cóż, liczyli pewnie, że Gomez będzie dla nich litościwy. Wtrącił ich do lochów, a ci umarli z głodu i z pragnienia.
A co z pozostałymi obozami?
Na wschodzie znajduje się nowy obóz. Mieszkali tam ludzie, którzy gdzieś mieli wymianę ze światem zewnętrznym. Tamtejsi magowie chcieli wysadzić barierę za pomocą detonacji wielkiego kopca rudy. Tylko rudy poszłoby na marne. Szkodnicy i najemnicy, bo tak się nazywali mieszkańcy obozu, utrzymywali się głównie z uprawy ryżu, no i okazjonalnymi napadami na konwoje do starej kopalni. Na wielkim bagnie na zachodzie znajduje się obóz sekty. Mieszkały tam świry, które wymyśliły sobie nowego boga, w którego wierzyli. Mówię ci, nie mógłbym przebywać wśród nich nawet minuty. Nie wiadomo, do czego byli zdolni. Chociaż bagienne ziele, które nam tu dostarczali, było bardzo dobre. No i w sumie to tyle.
No to dużo nie pogadaliśmy, ale wchodzimy do środka, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego do zobaczenia, pogadania. Okej, napój, proszę bardzo. Można sobie tak po prostu kraść? Chyba można. To nie jest Gothic 2, tam naprawdę się czepiali. Bullit, od ciebie dostałem w twarz, przynajmniej na filmiku tak było.
Kim jesteś?
Czego chcesz?
Coś taki drażliwy.
A jaki mam być? Wszędzie słychać te zombie. Mam dosyć! Na dodatek nie mam już bełtów do kuszy. Wolę trzymać wroga na dystans.
Ile bełtów potrzebujesz?
Przynajmniej 100.
Załatwię ci je.
Zobaczymy.
A co dostanę w zamian?
Mam jedynie zwój magiczny. Znalazłem go kiedyś na klifie koło zawalonej kopalni.
Dobrze, zobaczę, co da się zrobić.
Nie no, Torusa to ja wiem, gdzie mogę znaleźć. To nie jest jakieś odkrywcze, no. Po prostu spotkałem go od razu przy wejściu do zamku, nie?
O proszę, widzę ktoś nowy. Jak cię zwał?
A co cię to obchodzi?
Posłuchaj mnie lepiej. Ciesz się, że nie trafiłeś do kolonii kilka tygodni temu. Od razu za taką pyskówkę dostałbyś po głowie.
W takim razie powinienem się cieszyć, że nastała apokalipsa, która spowodowała śmierć większości tutejszej ludności i sprawia, że musimy tutaj walczyć o przetrwanie.
Tak, dokładnie. Jest się czym radować.
Mów mi, Bragus, a ty? Kim jesteś?
Moje imię to Szakal. Jak widzisz, jestem strażnikiem.
Czym zajmowałeś się przed epidemią? Oczywiście oprócz pilnowania porządku, sądząc po twoim wyglądzie nie byłeś zwykłym strażnikiem.
Po zbroi i wyposażeniu, oprócz pilnowania kopaczy zbierałem od nich rudę za ochronę. I to tyle. A takie, a nie inne uzbrojenie mam tylko dlatego, że trochę już tu jestem. A poza tym miałem dobre relacje z magnatami.
Czemu nie ma tu żadnych kopaczy?
Naprawdę? Domyśl się. Kogoś trzeba było poświęcić, aby reszta mogła uciec na zamek. To działo się bardzo szybko. Wschodzi słońce, patrzę, dość pusto jest w moich okolicach. Patrolowałem okolice bramy, koło zawalonej wieży i targowiska. Nagle usłyszałem dziwne dźwięki dochodzące z jednej z chat, więc to sprawdziłem. Wtedy ujrzałem zmienionego już kopacza w zombie, który właśnie konsumował jednego z cieni, handlarza Fiska. Szybko krzyknąłem na alarm. No i wtedy się zaczęło. Wszyscy w panikę. Okazało się, że przez noc naroiło się tego więcej. Nie szło rozpoznać, który człowiek jest żywy, a który stał się zombie. Oczywiście podjąłem walkę. Chwilową. Kiedy usłyszałem Scottiego, który mówił, że mam uciekać na zamek, oczywiście to zrobiłem. Biegnąc przez obóz, nie wierzyłem własnym oczom. Wszędzie trupy, żywe trupy. Udało mi się przedostać na zamek. Brama już się zamykała.
Naprawdę żaden strażnik patrolujący w nocy niczego nie zauważył.
Nie pytaj mnie o to. Nie mam pojęcia, skąd nagle tyle ludzi, głównie kopaczy, stało się zombie. Naprawdę nie mam pojęcia. Na to pytanie raczej powinni znać odpowiedź magowie ognia.
Stary, bardzo, bardzo <laughs> wolno gadasz, więc tak średnio. No szakal, weź się uspokój. Okej, sobie koleś wybiegł. No to sobie wybiegł. Ja sobie zapiszę grę, bo chciałbym się nie pomylić, jeśli chodzi o tą skrzynię. Wydaje mi się, że kod do niej to powinno być lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo. No i zgadza się. Mamy esencję siły, super, bitwę o warant, pochodnie i 50 bełtów. No czyli już 50 bełtów mamy do tego zadania. Całkiem nieźle, tę skrzynię warto przeszukiwać. Kod do tej to jest lewo, prawo, prawo, prawo. No i proszę bardzo, kolejne rzeczy zgarniamy. Łatwo poszło, a zawsze przynajmniej jakiś ekwipunek nam się tutaj uzupełnia. Prawo, lewo, prawo, prawo. Kolejna skrzynia otwarta. Trochę bryłek rudy mamy, dzięki temu też będziemy i trochę śmieci. Będziemy mogli kupować ciekawsze rzeczy dla nas. Lewo, prawo, prawo, lewo.
No i głównie po to te skrzynie tak naprawdę otwieram, bo w nich za dużo takich bardzo fajnych rzeczy to nie ma, no nie oszukujmy się. Prawo, lewo, lewo, prawo. Kolejna skrzynia otwarta. No i lecimy. Kolejne rzeczy lądują w naszym ekwipunku. Teraz druga strona, tylko dwie skrzynie. Żebym się nie pomylił, jakie są do nich kody. Lewo, lewo, prawo, lewo. No i otwarta. Czyli sypialnia na dole zrobione. I kolejna skrzynia, to już ostatnia. Lewo, lewo. Oj. Lewo, lewo. Lewo, prawo. Lewo, prawo, prawo. Kurczę, lewo, prawo, prawo. Lewo, prawo, prawo, prawo. No i zgarniamy wszystko. Dobra, ja zapisuję grę i lecimy dalej. No i moi drodzy, patrzę, a tutaj jest Topot, więc z nimi sobie pogadamy.
Kim jesteś?
Nazywam się Topol, jestem tutaj strażnikiem, zresztą jak widzisz.
Topol, przepraszam.
Kiedyś pilnowałem, znaczy no, dalej pilnuję zbrojowni w siedzibie magnatów, ale uważam, że to bez sensu.
Dlaczego?
No a kto by chciał kraść tutaj broń? Po co to komu? Rozumiem, jakby było tu jedzenie, a tak to zupełnie bez sensu. Tylko muszę tam stać kilka godzin. Nie wiem, czemu Gomez nie chce zrozumieć, że to nie ma najmniejszego sensu. No ale cóż. A ty kim jesteś? Nigdy cię tu nie widziałem.
Nazywam się Bragus. Byłem kowalem w Khorinis.
O proszę, przeszedłeś test Torusa, to ciekawe.
Czemu ciekawe?
Bo nikt przed tobą tego nie zrobił. Chyba z 3 osoby chciały dostać się na zamek. Jednej tylko się udało. Tylko że teraz pewnie każdy tego żałuje.
Dlaczego?
Był zarażony. Dobrze, że Damarok szybko to zauważył. Idź do lochów, tam przebywa ten chory.
A kim były pozostałe dwie osoby?
Jakiś myśliwy Drax bodajże i Gorna... Cholera, nigdy nie mogłem zapamiętać imion tych świrów z sekty. Tak w ogóle, to nieważne.
Okej, czyli w piwnicach pewnie są, dobra, tutaj mamy ograbione te skrzynie. W piwnicach są lochy, czyli zakażeni. No okej, zobaczymy, co nam nas czeka. W tym odcinku chyba przeprowadzimy sobie po prostu dialogi z tymi postaciami. O, szczury są. Nie wiem, czy mam je zabijać, nie zabijać. No niby są na zielono, czyli teoretycznie miłe, uprzejme, <laughs> jeśli tak można nazwać zwierzęta, takie jak szczury. No proszę, szczur, tutaj coś jest ciekawego oprócz szczura. O, skrzynia, natomiast kodu do niej nie znam, więc zapiszemy grę, żeby się nie pomylić. No nieważne, nie ma pomyłki, nie pomyłki, skrzynia jest zamknięta po prostu na amen, więc tutaj nic z tym nie zrobimy. Zobaczymy, co jest dalej.
Ale tu upiornie.
No Bragus, takie są lochy, no nic nie zrobimy, drzwi.
To tutaj...
O, ktoś nowy. Nigdy cię tu wcześniej nie widziałem.
Strażnik?
Niedawno trafiłem do kolonii.
Wykonałeś test Rusa? Ha! Podobnie jak ten tutaj, tylko od początku był jakiś dziwny. Mam nadzieję, że nie skończysz jak on za parę dni.
Co mu jest?
Prawdopodobnie został ugryziony przez zombie. Tylko garstka ludzi jest na to odporna. Dlatego teraz cała kolonia to siedlisko chodzących trupów.
Bardzo fajna wiadomość. Kim ty jesteś? Chory. Koniec. Okej, ale przynajmniej nie atakuje, więc to jest jakiś plus. Są tu jakieś rzeczy do... Nie, nie ma, nic nie można zabrać, ale z Damarok można z nim porozmawiać. Damarok.
Witaj.
A witaj.
Kim jesteś?
Nazywam się Damarok.
Głos ci się zmienił, Damarok.
Kim jest ten człowiek?
Nie wiem, kim on jest dokładnie. Nie da się z nim normalnie porozmawiać. Ciągle coś bełkocze. W sumie nie dziwię mu się. Jest zarażony przez zombie. Tylko odpowiednia dawka bagiennego ziela dziennie trzyma go przy życiu. Jednak nadal nie potrafię go kompletnie wyleczyć. Długo już pracuję nad lekiem, jednakże bez najmniejszego skutku.
Ugryzienie przez zombie powoduje takie zakażenie?
Tak, ale są ludzie, którzy są na to odporni. Jednak jak wiadomo, truposze dążą do tego, żeby cię zabić, nie zarazić. A na to nikt nie jest odporny. Tak czy inaczej, Koristo zlecił mi badania nad lekiem i zamierzam ten lek wynaleźć.
Powodzenia.
Dzięki, przyda się. Aczkolwiek zamiast twojego powodzenia bardziej przydałaby mi się twoja pomoc.
Czego ci potrzeba?
Jak już mówiłem, żeby utrzymać chorego przy życiu, potrzebuję bagiennego ziela, a to mi się powoli kończy. Co prawda wystarczy ono jeszcze na jakieś 2 tygodnie, ale nie mogę z tym zwlekać.
Skąd mam niby wziąć ci teraz ziele?
W zewnętrznym pierścieniu mieszkał człowiek o imieniu Baltaran. Był on członkiem obozu na bagnie. Handlował bagiennym zielem w naszym obozie. Założę się, że w jego chacie nadal można znaleźć dość duży zapas tego towaru.
Gdzie znajduje się jego chata?
Koło głównej bramy, tam gdzie mieszkał kartograf Graham. To jak, podjąłbyś się tego zadania?
No jaka?
Na co mogę liczyć, jeżeli dostarczę ci to ziele?
Myślę, że mam parę rzeczy, które mogłyby cię zainteresować. Zwoje, mikstury, pierścienie. Sam wybierzesz sobie nagrodę. Więc jak będzie?
No, pewnie, że tak.
Dobrze, dostarczę ci bagienne ziele.
Wspaniale, będę ci bardzo wdzięczny.
No i kończymy z nim rozmowę. Lecimy do kolejnych komnat, bo widzę, że tutaj kilka drzwi do otwarcia jest. Kolejne. Wchodzimy. O, siemano, siemano. Siemano, gryzek. Oswojony szczur, no dobre. Zgarniamy tutaj wszystko, bo czemu by nie.
Proszę bardzo, ostrze, orkowe ziele, jakieś młotki, welaisy. Trzeba to wszystko zgarnąć, napoje, napoje. Znachor. Można z tobą pogadać?
Kim jesteś?
A co, ty ślepy jesteś?
Na szczęście nie.
Więc co to za pytanie? Mów na mnie znachor, nie inaczej. Zajmuję się leczeniem tych. No.
Chorych?
Nie, to nie są chorzy. To są zwyczajne zwierzęta.
Dobrze się czujesz?
Wspaniale, po prostu wspaniale. Nie przeszkadzaj w pracy, dobra?
To twój szczur?
Ano, nazywa się Ogryzek. I tylko spróbuj go dotknąć, to osobiście ciebie poćwiartuję, wpakuję do wora i wyrzucę poza zamek. Zrozumiałeś?
Oczywiście. Czemu zajmujesz się leczeniem aż trzech chorych, a Damarok zaledwie jednym?
Gomez tak zarządził. Damarok nie zna się na leczeniu. Ja tu w obozie od dawna byłem lekarzem i nikt mi tego miana nie odbierze.
Nie jest to zbyt męczące? Praca przy takiej ilości ludzi?
To czysta przyjemność.
To ja może sobie pójdę.
Idź, bo pracuję. Sumiennie pracuję.
Co ci się stało z okiem?
Wolisz nie wiedzieć.
No ja wolę wiedzieć. Tu są jakieś książki, tego nie można zgarnąć. Kurczę, tutaj leży jakieś fajne wyposażenie, bym normalnie chętnie zgarnął, <laughs> ale się chyba nie da. Tutaj są jakieś drzwi, ale nie Aha, można. Ale nie będę wchodził, bo i tak sobie z tymi chorymi nie pogadam, więc bez sensu. Drzwi kolejne, czy można tutaj wejść? Nie, nie można, są zamknięte, chyba na amen. Tu zapadka też jest zamknięta. Okej, czyli lochy to już mamy za sobą. Ale zostało z 5 minut nagrania, więc zobaczymy, ile nam się tutaj uda tego zamku jeszcze okraść. Tak jak mówiłem, nie chcę przedłużać odcinków ponad 25 minut, no bo to pamiętam, jak było z Welają, troszkę się czasem dłużyło, więc bez sensu. Kilka zadań zgarnęliśmy, najwyżej po prostu okradanie zamku dokończyli, pójdziemy do tamtej drugiej sypialni. Dokończymy okradanie zamku przy kolejnym materiale, bo tego już dużo nie zostało, tak naprawdę z większością postaci chyba pogadałem, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja sobie grę zapisuję, no i okradamy kolejne skrzynie. No i dobra. Wydaje mi się, że kod do tej skrzyni to będzie prawo, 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 lewo. Dobra, mamy rudę, mamy jakieś tam drobne rzeczy. Byle kodów nie pomylić, no to jest ważne, bo tych wytrychów będzie coraz mniej. Lewo, prawo, prawo, prawo. Zgarniamy wszystko. Dobrze idzie. Dobrze, więc trochę tutaj jeszcze zdążymy okraść rzeczy. Kolejna skrzynia to jest lewo, lewo, prawo, prawo.
Okradamy. No i zostały nam 3 tak naprawdę. Teraz też się nie pomylić, to jest ważne. Dobra, tutaj. Prawo, lewo, lewo, lewo. Tak jest. Czterocyfrowy kod, właściwie 4 ruchy w prawo albo w lewo, więc jest to naprawdę do zrobienia. Jeszcze raz zapisuję grę. No i dobra, kolejna skrzynia, to jest prawo, lewo, prawo, lewo. I zgarniamy. I ostatnia w tej sypialni to jest prawo, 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 lewo. No i jest, proszę bardzo. Zgarniemy jeszcze tamtą sypialnię. Też powinna być prosta. No niby nie są to jakieś trudne rzeczy, no ale zawsze. Dobrze, teraz żeby się nie pomylić przede wszystkim, weźmiemy tą zaczniemy od tej skrzyni może to okradać, jeśli dobrze pamiętam, ale tak sobie grę zapiszę. Dobra, to jest... Nie, czyli to jest lewo, prawo, lewo, lewo. Zgarnięte. I kolejna skrzynia. Tutaj to jest prawo, lewo, lewo, prawo. Zgarniamy. Zapisujemy grę. Dobra, i kolejna skrzynia. To jest prawo, lewo, prawo, prawo. No i zgarniamy wszystko. Skrzynia za nami ma kod chyba cały czas prawo. Prawo, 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 zgadza się. No głównie ruda tutaj jest, także naprawdę nie ma jakichś niespodzianek. Ale zawsze coś. Prawo, lewo, lewo, lewo. No i wszystko. No i jeszcze jedna skrzynia. Kod do niej to powinno być prawo, prawo, lewo, prawo. No i mamy otwartą. Dziękuję serdecznie. Mamy to! Mamy to, ta sypialnia jest wyczyszczona. Lecimy dalej. Kolejne pomieszczenia w tym zamku do okradzenia. Tutaj sobie przejdziemy dalej, potem wyjdziemy na górę. Mam nadzieję, że tutaj coś ciekawego jest. Na razie pusto, pusto. Jeśli nie, to właśnie tak jak powiedziałem, w przyszłym odcinku wrócimy na szybko coś okraść. Dobra, tutaj są skrzynie dwie. No i kodów do nich nie pamiętam, więc zapiszę sobie grę i spróbujemy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dobra, niech będzie. Prawo, lewo, lewo, prawo.
Nigdy się nie nauczą.
O, zgarniamy, był jakiś eliksir leczniczy. No i kolejna skrzynia to jest Lewo, prawo, prawo, lewo. No i proszę bardzo, mamy. No i moi drodzy, jeśli chodzi o dzisiaj, to by było na tyle, bo chyba więcej skrzyń tutaj no nie ma. A też nie chciałbym przedłużać tego nagrania niepotrzebnie, więc resztę zamku okradniemy w przyszłym materiale, też zajmiemy się tymi zadaniami, które są już tutaj pobrane, no bo możemy je w końcu zacząć wykonywać. Tak wygląda moja postać. Za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się w przyszłym odcinku. Cześć!